Wiadomości, wiadomości. Jestem nad morzem. Czyściuteńkie niebo. osiemnaście stopni. Teraz ma być przez tydzień bardzo słonecznie i cieplutko. W pierwszej i w drugiej linii zabrakło miejsc parkingowych. Musiałem stanąć w trzeciej. Tyle ludzi przyjechało, chociaż pochodzić sobie po plaży. Może się nie kąpią, ale chodzą. Bary, restauracje pełne. I teraz wiadomości bieżących. Jutro o dwunastej w Gandii w kościele Saint Roch już normalnie msza święta dla Polaków w języku polskim. Z obostrzeń nadal chodzimy w maseczkach i w niektórych barach wymagają certyfikat covidowy, ale ogólnie z, z tego co wiem, to powolutku będą znosić różnego rodzaju obwarowania. Jest już coraz lepiej. Zobaczymy, jak to będzie dalej. W nieruchomości nadal jest urwanie głowy. Setki ludzi przyjeżdżających, wykupujących wszystko, co tylko się pojawi. Że co umieszczam, a niektórych rzeczy nawet nie zdążyłem umieścić, to praktycznie jest sprzedane. No ale co będzie nowego, to zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam serdecznie z plaża Gandia i zapraszam do kolejnych wieści.